Drodzy widzowie, świat, który znamy, wkracza właśnie w czas pełen niepewności. Trudności, przed którymi staniemy, mogą być większe niż kiedykolwiek wcześniej. Ale posłuchajcie uważnie, w tym chaosie istnieje jedno bezpieczne schronienie. To wiara. Wiara, która chroni. Wiara, która prowadzi. Wiara, która może ocalić nie tylko nas, ale cały naród. I właśnie w tej chwili, kiedy na horyzoncie zbierają się ciemne chmury, Matka Boża postanowiła zainterweniować. Przekazała szczególne przesłanie dla Polski, wezwanie do działania i modlitwy, zanim nadejdą jeszcze trudniejsze dni. To nie jest przypadek, że akurat teraz pojawiła się ta wizja. To znak, że Bóg ma wobec naszego kraju wyjątkowy plan. Ale uwaga, to przesłanie nie jest lekkie. Zawiera obietnice, które wypełnią się tylko pod jednym warunkiem. Nasza odpowiedź musi być stanowcza i wierna. Polska musi się obudzić i przyjąć swoje zadanie. A teraz ważna rzecz. Dlaczego 7 obietnic? Dlaczego akurat ta liczba? W Biblii liczba 7 symbolizuje pełnię, doskonałość, coś, co jest ukończone zgodnie z wolą Bożą. Tak jak świat został stworzony w ciągu 7 dni, tak te obietnice mają przynieść pełnię łaski, jakiej potrzebujemy, by przejść przez nadchodzące trudności. Ten film to nie tylko opowieść o wizji, to wezwanie do działania. Słuchajcie uważnie, bo każde słowo niesie znaczenie. Każde słowo może być odpowiedzią na wasze pytania, na wasze lęki. Teraz jest czas próby. Czy jesteśmy gotowi, by odpowiedzieć? Zanim przejdziemy dalej, proszę, polub ten film i napisz w komentarzu: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kilka dni temu w jednym z polskich domów zwyczajna kobieta matka zatroskana o swoje dzieci po całym dniu pełnym obowiązków uklękła do modlitwy. Z różańcem w dłoniach, z sercem pełnym trosk, zaczęła prosić Matkę Bożą o ochronę dla swojej rodziny, dla znajomych, dla całego narodu. Zmęczona, zasnęła. Ale to, co wydarzyło się później, było czymś więcej niż snem. To była wizja, która na zawsze zmieniła jej życie. Znalazła się w miejscu, które przypominało jej dom, ale wszystko dookoła wydawało się inne. Światło było jasne, delikatne, niemal niebiańskie. I wtedy zobaczyła kobietę. Kobietę otoczoną blaskiem, z pełnym miłości, ale i pilności spojrzeniem. Na początku nie wiedziała, kim jest ta postać. Czuła lęk. Czuła, jakby czas stanął w miejscu. Ale po chwili usłyszała ciepły, choć stanowczy głos. Nie bój się, córko, jestem Faustyna. Przychodzę z wiadomością od naszej Pani.
To były słowa, które przenikały serce. Święta Faustyna, wielka apostołka Bożego Miłosierdzia, przyszła z nieba, by przekazać ważne przesłanie dla całego narodu polskiego. Jej słowa były jasne. Polska ma wyjątkową rolę w boskim planie. Nie może osłabnąć, nie może się poddać, bo to właśnie ten naród ma być przykładem dla świata, światłem w czasach, gdy inni zatracą wiarę. Ale ta misja wymaga odpowiedzi. Nasza odpowiedzialność jest ogromna. To od naszej wierności zależy, czy obietnice Matki Bożej się spełnią. Faustyna mówiła dalej, nasza Pani wysłała mnie, abym objawiła 7 obietnic dla Polski. Są to obietnice miłości, ale również odpowiedzialności. Każde jej słowo miało ogromny ciężar. Naród polski musi trwać w wierze, bo nadchodzą trudne czasy. Świat stoi na progu wielkiego oczyszczenia i tylko ci, którzy pozostaną wierni, będą mogli przetrwać i stać się światłem dla innych. Ta wizja nie była zwykłym snem. To było prawdziwe objawienie, które niesie pilne wezwanie dla nas wszystkich. Faustyna nie przyszła po to, by pocieszyć, przyszła, by ostrzec i wezwać do działania. To jest chwila, w której każdy z nas musi zadać sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na to wezwanie? Czy jesteśmy gotowi podjąć tę misję, którą Bóg powierzył Polsce? Pierwsza obietnica, którą Faustyna przekazała od Matki Bożej, była niezwykle wyraźna. Polska może zostać objęta szczególną ochroną w nadchodzących czasach próby. Ale uwaga, ta ochrona nie przyjdzie automatycznie, nie jest czymś, co nam się należy bez wysiłku. Aby została nam dana, musimy spełnić jeden warunek. Modlitwa musi być nieustanna, zwłaszcza modlitwa różańcowa. Faustyna podkreśliła, że każda odmówiona modlitwa, każdy różaniec trzymany w dłoniach jest jak niewidzialny mur, który chroni nasz kraj przed siłami ciemności. To właśnie ta modlitwa tworzy barierę, która powstrzymuje zło przed wniknięciem do naszych domów, rodzin i serc. Bez modlitwy jesteśmy bezbronni. Wyobraźcie sobie Polskę otoczoną takim murem wznoszonym rękami tych, którzy wiernie się modlą. Widziane we śnie obrazy były przejmujące. Ludzie klęczący w domach, w kościołach, trzymający różaniec, jakby to była ich jedyna broń. W tych miejscach panował pokój, czuć było siłę, ochronę, ale były też inne obrazy, domy, w których modlitwa została porzucona. W tych miejscach mur, który kiedyś istniał, zniknął, a tam, gdzie nie było już duchowej ochrony, zło znalazło drogę, by wejść. Faustyna ostrzegła, jeśli porzucimy modlitwę, ta ochrona osłabnie. Każde zaniedbanie w modlitwie to luka w murze, przez którą mogą przedostać się siły, których nikt z nas nie chciałby zobaczyć w swoim życiu.
To nie jest przesada. To wezwanie do duchowej walki, walki, której orężem jest różaniec. Matka Boża dała nam narzędzie, ale teraz to od nas zależy, czy z niego skorzystamy. Dlatego każdy z nas, każda rodzina, każda wspólnota powinna chwycić za różaniec. Niech to będzie nasza codzienna tarcza, mur, który postawimy między Polską a złem. To jest pierwsza obietnica, ochrona, która przyjdzie tylko wtedy, gdy będziemy trwać w modlitwie. Druga obietnica była równie doniosła. Polska ma stać się latarnią wiary dla całego świata. W czasach, gdy inne narody będą odwracać się od Boga, gdy prawda zostanie odrzucona, to właśnie Polska ma pozostać wierna i niezłomna. Mamy być jak światło na wzgórzu, które wskazuje drogę zagubionym w ciemności. Faustyna powiedziała wyraźnie: świat może odwrócić się od prawdy, a wiele narodów może porzucić wiarę, ale my, Polacy, nie możemy na to pozwolić. To nie będzie łatwe zadanie. Trzeba będzie stawić czoła szyderstwom, presji, a nawet prześladowaniom. Ale właśnie wtedy nasza niezłomność będzie najważniejsza. Nasza wierność stanie się dowodem, że prawdziwa wiara może przetrwać wszystko, nawet największe burze. To wezwanie nie jest skierowane tylko do duchownych czy liderów religijnych, jest skierowane do każdego z nas. Każdy z nas może być przykładem wiary w swoim otoczeniu, w rodzinie, w pracy, wśród znajomych. To nasze codzienne świadectwo wiary będzie znakiem, że prawda nie zginęła, że światło wciąż świeci. Faustyna mówiła o odwadze, o potrzebie wytrwałości. Nie lękajcie się. Te słowa nieraz padały z ust tych, którzy nas prowadzili. I teraz są równie aktualne. Musimy być odważni, musimy pozostać wierni. Bo choć świat może się pogubić, to nasze światło może być tym, co pozwoli mu znaleźć drogę z powrotem do Boga. Jeśli uda nam się wytrwać, jeśli zachowamy wierność, staniemy się latarnią, która rozświetli ciemność. Polska stanie się znakiem nadziei dla tych, którzy ją utracili. To jest druga obietnica, ale jej spełnienie wymaga od nas odwagi, wytrwałości i niezłomnej wiary. Czy jesteśmy gotowi być tym światłem dla świata? Czy mamy w sobie odwagę, by pozostać wierni, gdy inni będą odwracać się od prawdy? Pamiętajcie, nie jesteśmy sami. Mamy przewodniczkę, która czuwa nad nami, ale to my musimy zrobić pierwszy krok. Trzecia obietnica, którą usłyszała Faustyna, dotyczy czegoś, co każdy z nas dobrze zna, naszych rodzin. Matka Boża obiecała, że tam, gdzie różaniec będzie odmawiany wspólnie, zapanuje pokój i jedność. Rodzina stanie się twierdzą, której żadna burza nie zdoła zniszczyć.
Faustyna widziała obrazy domów, w których modlitwa była codzienną praktyką. W takich miejscach panował spokój, miłość i harmonia. Rodziny, które razem klęczały do modlitwy, były zjednoczone, gotowe stawić czoła każdej trudności. Te domy promieniowały wewnętrzną siłą, to była duchowa ochrona, jakby każdy różaniec stawiał niewidzialną barierę przed wszelkim złem. Ale widziała również inne obrazy, domy, w których modlitwa została zapomniana. W takich miejscach panował chłód i podziały, zamiast jedności były konflikty, zamiast miłości obojętność. Te rodziny stawały się podatne na chaos, na siły, które rozbijają od środka to, co powinno być najsilniejszym fundamentem życia każdego człowieka. To przesłanie jest dla nas bardzo ważne. Modlitwa rodzinna to nie tylko piękny rytuał, to duchowy fundament, który buduje jedność. Kiedy rodzina modli się razem, staje się silniejsza, bardziej odporna na trudności. Dlatego Matka Boża wzywa nas, byśmy nie porzucali modlitwy w domach. Niech różaniec stanie się naszą codziennością, nie tylko w chwilach kryzysu, ale każdego dnia. To od nas zależy, jak będą wyglądały nasze rodziny. Czy będą miejscem pokoju, miłości i wzajemnego wsparcia, czy też staną się podatne na wpływy, które wprowadzają podziały? Matka Boża daje nam jasną odpowiedź. Jeśli chcemy jedności i pokoju, musimy wrócić do modlitwy. Musimy razem, jako rodzina, klękać do różańca i prosić o łaski, które mogą ocalić nie tylko nas, ale również nasze bliskie relacje. Pamiętajcie, każdy wspólnie odmówiony różaniec to krok w stronę pokoju, w stronę jedności, w stronę siły, która jest potrzebna nam wszystkim. To jest trzecia obietnica, ale jej spełnienie zależy od tego, czy podejmiemy to wezwanie do wspólnej modlitwy. Bo tylko wtedy, gdy modlimy się razem, naprawdę jesteśmy razem. Czwarta obietnica przynosi nadzieję, która jest nam dziś tak bardzo potrzebna. Nadzieję na nawrócenie tych, którzy oddalili się od Boga. Matka Boża obiecała, że modlitwa i ofiara Polaków mają moc sprowadzenia z powrotem na właściwą drogę nawet najbardziej zatwardziałych serc. Faustyna mówiła o tym wprost. Każda modlitwa, każda ofiara złożona z serca ma znaczenie. Nie możemy lekceważyć nawet najmniejszych aktów modlitwy, bo właśnie one mogą być narzędziem wielkich przemian. Często wydaje nam się, że nasze modlitwy nic nie zmieniają, że jesteśmy zbyt mali, by mieć jakikolwiek wpływ na losy innych. Ale to jest kłamstwo, które chce nas zniechęcić.
Wyobraźcie sobie ludzi, których znacie, przyjaciół, sąsiadów, bliskich, którzy odeszli od wiary. Może myślicie, że nie ma już dla nich nadziei. Faustyna jasno powiedziała, każda modlitwa zanoszona za nich ma moc. Nawet jeśli nie widzimy efektów od razu, to Bóg działa w swoim czasie i na swój sposób. Naszym zadaniem jest się nie poddawać, modlić się dalej, ofiarowywać swoje codzienne trudności, a nawet drobne wyrzeczenia w intencji ich nawrócenia. To wezwanie jest dla każdego z nas. Możemy myśleć, że nasze modlitwy są zbyt skromne, zbyt małe, by cokolwiek zmienić. Ale Faustyna podkreśliła, nie lekceważcie mocy modlitwy. Nawet najmniejszy akt wiary, nawet najcichsza modlitwa odmawiana w ukryciu ma ogromną wartość w oczach Boga. Jeśli więc znamy kogoś, kto zagubił się na drodze wiary, nie rezygnujmy z niego. Modlitwa ma moc poruszyć zatwardziałe serca, nawet te, które wydają się już całkowicie zamknięte. To jest czwarta obietnica, że nasze modlitwy i ofiary mogą sprowadzić zagubionych z powrotem na drogę, która prowadzi do Boga. Pamiętajcie, każda wasza modlitwa ma znaczenie. Może to być modlitwa za kogoś, kto nawet nie wie, że się za niego modlicie, ale w ten sposób możemy stać się narzędziami nawrócenia dla innych. To wezwanie do działania, do modlitwy, która ma moc zmieniać ludzkie serca. Nie poddawajcie się, bo każde słowo zanoszone do Boga ma wartość. Piąta obietnica daje nam pewność, która powinna być fundamentem naszej wiary. Zło nigdy nie zwycięży narodu wiernego modlitwie. To ważne przesłanie, bo każdy z nas widzi, jak zło próbuje wkraść się do naszego życia, jak stara się dzielić ludzi, rozbijać rodziny i zasiewać zwątpienie. Ale Matka Boża zapewniła, że jeśli będziemy trwali w modlitwie, jeśli nie pozwolimy sobie odebrać wiary, przetrwamy każdą próbę, a ostateczne zwycięstwo będzie nasze. Faustyna ostrzegała, że zły będzie robił wszystko, by osłabić naszą wiarę. Będzie szeptał w naszych sercach, że modlitwa nic nie daje, że nie ma sensu dalej walczyć, że nasze wysiłki są bez znaczenia. Ale to właśnie wtedy musimy być najmocniejsi, bo pokusa zwątpienia to najgroźniejsza broń, jaką może przeciwko nam użyć. Nie możemy dać się zwieść. Modlitwa i wiara to nasze klucze do przetrwania. To nasza duchowa siła. Każda próba, każda trudność, każda chwila zwątpienia to moment, w którym możemy udowodnić, że nasza wiara jest silniejsza niż wszystkie przeciwności. Im bardziej zło będzie próbowało nas złamać, tym mocniej musimy trwać w modlitwie, bo tylko w ten sposób możemy zachować niezłomność.
Faustyna mówiła, że zło nie zwycięży, jeśli naród pozostanie wierny, ale ta wierność będzie wystawiona na próbę. Musimy być gotowi, by stawić jej czoła, by nie ulec zniechęceniu. Każda chwila modlitwy, każdy akt wiary to krok w stronę zwycięstwa, które już zostało obiecane. To jest nasze zadanie, nie poddać się, nie pozwolić, by zło podzieliło nas i odebrało nam nadzieję. Ta obietnica jest naszą tarczą. Nawet jeśli czasy wydają się mroczne, nawet jeśli świat próbuje nas przekonać, że nie ma sensu trwać w wierze, my musimy pozostać wierni. Bo to wierność prowadzi do zwycięstwa. Nie zwątpmy, nie poddajmy się pokusie zniechęcenia. Zło nigdy nie zwycięży narodu, który ufa Bogu i trwa w modlitwie. To jest nasza siła i nasza droga do triumfu. Szósta obietnica niesie ze sobą niezwykłe przesłanie. Polska ma odegrać kluczową rolę w triumfie niepokalanego serca Maryi. To nie jest tylko piękna wizja, to realne wezwanie do działania, które wymaga od nas odwagi, wytrwałości i gotowości na poświęcenie. Faustyna wyjaśniła, że ten triumf został zapowiedziany już w objawieniach fatimskich. Matka Boża obiecała, że jej niepokalane serce ostatecznie zatriumfuje nad złem, ale do tego potrzebna jest współpraca wiernych. I tu właśnie pojawia się szczególna rola Polski. Nasz kraj ma być narzędziem w rękach Boga, przykładem wierności i niezłomności, który poprowadzi inne narody do odnowy duchowej. Ale ten udział w triumfie nie przyjdzie bez wysiłku. Faustyna jasno powiedziała, musimy być gotowi na poświęcenie. To nie będzie droga łatwa ani wygodna. Świat może nas wyśmiewać, może próbować uciszyć, ale jeśli pozostaniemy wierni, staniemy się częścią czegoś większego, czegoś, co przyniesie zwycięstwo dobra nad złem. Matka Boża nie obiecuje, że będzie lekko. To wezwanie do odwagi, do podjęcia krzyża, który każdy z nas w jakimś sensie nosi. Ale jednocześnie jest to wezwanie pełne nadziei. Ten trud ma sens, każda ofiara ma wartość, każda modlitwa przybliża nas do ostatecznego zwycięstwa. Pomyślcie, co to znaczy być narodem, który Bóg wybrał do tak wielkiej misji. To nie jest przypadek, że właśnie Polska została wezwana do tego zadania. Nasza historia, pełna cierpienia i walki, pokazuje, że jesteśmy gotowi nieść ten krzyż. Teraz musimy tylko wytrwać. To jest szósta obietnica, udział w triumfie niepokalanego serca Maryi. Ale jej spełnienie zależy od naszej wierności, od naszej odwagi, od tego, czy będziemy gotowi podjąć poświęcenie. Bo tylko naród, który nie lęka się trudności i wiernie trwa przy Bogu, może być częścią tego zwycięstwa. To jest nasze powołanie, nasza misja. Teraz od nas zależy, czy będziemy w stanie ją wypełnić. Siódma obietnica jest być może najbardziej poruszająca, ale jednocześnie niosąca nadzieję. Matka Boża obiecała, że choć Polska będzie wystawiona na ciężkie próby, choć naród doświadczy cierpienia, nie zostanie całkowicie zniszczona. To jest dla nas przesłanie pełne otuchy, że bez względu na to, co nas czeka, jeśli pozostaniemy wierni, przetrwamy i staniemy się światłem nadziei dla innych narodów. Faustyna opisywała te trudne chwile, widziała, jak wiele osób straci wiarę, jak niektórzy ulegną zwątpieniu, a inni poddadzą się rozpaczy. Ale widziała również tych, którzy trwali, którzy nie opuścili modlitwy i sakramentów. To właśnie oni staną się fundamentem odnowy duchowej, z tego cierpienia wyłoni się nowe pokolenie, pokolenie świętych, które poprowadzi świat z powrotem do Boga. Naród, który zna cierpienie, który był raniony i wielokrotnie poddawany próbom, ma w sobie siłę, by przetrwać nawet najtrudniejsze chwile. Historia Polski jest tego najlepszym dowodem. Byliśmy narodem, który nigdy się nie poddał, który zawsze wstawał, nawet wtedy, gdy wszystko wydawało się stracone. I teraz znów stoimy przed taką próbą, próbą wiary i wytrwałości. Ta obietnica przypomina nam, że cierpienie nie jest końcem, ale początkiem czegoś nowego. To jest droga do zrodzenia pokolenia, które będzie świecić przykładem niezłomnej wiary dla całego świata. To pokolenie świętych, które powstanie z naszego trudu, będzie latarnią wskazującą drogę zagubionym narodom. Matka Boża nie obiecuje, że unikniemy trudności, ale daje nam nadzieję, nadzieję, że przetrwamy, że z naszych cierpień narodzi się coś wielkiego, coś, co przyniesie światło w czasach ciemności. To jest siódma obietnica, że choć przed nami mogą być trudne chwile, jeśli pozostaniemy wierni, nie tylko ocalimy siebie, ale staniemy się źródłem nadziei i odnowy dla innych. Nie bójmy się więc trudności. One mogą nas zranić, mogą nas osłabić, ale nie mogą nas złamać, bo z tej próby wyjdziemy silniejsi, zjednoczeni i gotowi, by stać się światłem dla świata. Tylko nasza wierność i wytrwałość mogą sprawić, że ta obietnica stanie się rzeczywistością. Teraz jest czas, by trwać, by się modlić, by ufać. Matka Boża jest z nami, ale to od nas zależy, czy odpowiemy na jej wezwanie. Przesłanie, które usłyszała Faustyna, nie jest jedynie zbiorem obietnic, które możemy przyjąć biernie, oczekując na ich wypełnienie. To przede wszystkim wezwanie do działania, do podjęcia odpowiedzialności za przyszłość, naszą własną, naszych rodzin, ale także całego narodu. Matka Boża jasno wskazała, że te obietnice spełnią się tylko wtedy, gdy odpowiemy na jej wezwanie.
Teraz nie jest czas na wahanie czy odkładanie spraw duchowych na później. Teraz jest czas na modlitwę, czas na zaufanie i konkretne działanie. Polska ma wyjątkową misję, ale musimy pokazać, że jesteśmy jej godni, że naprawdę chcemy być tym narodem, który poprowadzi świat do odnowy. To wielka odpowiedzialność, ale również wielki zaszczyt. Każdy z nas jest częścią tej misji. Niezależnie od tego, kim jesteśmy, co robimy na co dzień, możemy przyczynić się do duchowej ochrony naszego narodu. Każda modlitwa, każdy akt wiary, każda chwila ofiarowana w intencji Polski i świata ma znaczenie. To od nas zależy, czy te obietnice się spełnią, czy Polska rzeczywiście stanie się światłem w czasach ciemności. Matka Boża wzywa nas do wierności i odwagi. Bez względu na to, jak trudne mogą być czasy, które nadchodzą, musimy pokazać, że jesteśmy gotowi, że chcemy trwać w wierze. Nie możemy pozwolić, by zniechęcenie czy zwątpienie odebrały nam nadzieję. Ta misja jest wielka, ale możliwa do wypełnienia, jeśli będziemy wierni, jeśli będziemy modlić się i ufać. To jest moment, w którym każdy z nas musi podjąć decyzję. Czy chcemy odpowiedzieć na to wezwanie? Czy jesteśmy gotowi stanąć po stronie dobra i wziąć odpowiedzialność za przyszłość naszej ojczyzny? Teraz jest czas działania, czas modlitwy, czas, by udowodnić, że Polska jest gotowa na swoją misję. Niech nasze serca będą pełne odwagi. Niech nasza modlitwa będzie codziennym świadectwem wiary. I niech nasza niezłomność pokaże, że jesteśmy narodem, który nie tylko słyszy wezwanie, ale także na nie odpowiada. Razem jako wspólnota, jako naród możemy wypełnić tę wielką misję, którą powierzyła nam Matka Boża. Na zakończenie tego przesłania chcę zaprosić Was wszystkich do wspólnej modlitwy. Teraz bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy opieki Matki Bożej Częstochowskiej, naszej królowej i orędowniczki. Ona zawsze była z nami w chwilach chwały i w chwilach największych prób. To do niej dziś zwracamy się z ufnością i pokorą. Matko Boża Częstochowska, Ty, która od wieków chronisz nasz naród, wstawiaj się za nami. Rozciągnij swój płaszcz nad każdą polską rodziną, nad każdym domem, który walczy o utrzymanie wiary. Chroń nas przed złem, które próbuje podzielić i osłabić nasze serca. Daj nam odwagę, abyśmy mogli trwać w wierze nawet wtedy, gdy czasy staną się trudne. Matko Miłosierdzia, umacniaj nas w wytrwałości, abyśmy nie zniechęcali się, gdy przyjdą pokusy i próby.
Naucz nas wierności, takiej, która nie ustępuje, nawet gdy wszystko wokół zdaje się sprzeciwiać prawdzie. Prosimy Cię, prowadź nas drogą, która zawsze wiedzie do Twojego Syna. Błogosław nasz naród, błogosław nasze rodziny, błogosław wszystkich, którzy w swoich sercach szukają nadziei i światła. Nie opuszczaj nas, gdy ciemność próbuje nas ogarnąć. Wzmacniaj naszą wiarę, dodawaj sił i spraw, abyśmy byli godni obietnic, które złożyłaś z miłości do nas. Niech Twoje niepokalane serce triumfuje w naszych sercach, w naszych rodzinach i na naszej ziemi. Prowadź nas, Matko, przez te czasy próby, abyśmy mogli stanąć jako naród niezłomny i wierny. Z Tobą, Matko, wiemy, że zwycięstwo jest pewne. Amen. Chociaż to przesłanie może brzmieć poważnie, pełne ostrzeżeń i wyzwań, tak naprawdę jest ono przede wszystkim przesłaniem nadziei. Matka Boża obiecała, że zwycięstwo jest pewne dla tych, którzy pozostaną wierni. Tak, droga może być trudna, mogą pojawić się chwile zwątpienia i próby, ale zaufajmy, z wiarą, modlitwą i jednością jesteśmy w stanie przetrwać wszystko. To wezwanie, które usłyszała Faustyna, dotyczy każdego z nas. Jako naród, jako wspólnota jesteśmy zaproszeni do wzięcia udziału w czymś wielkim, w odnowie, która może zmienić nie tylko Polskę, ale również świat. Dlatego nie bójmy się podjąć tego wyzwania. Niech nasze domy wypełni modlitwa, niech nasze serca będą pełne odwagi. Niech każdy z nas przyczyni się do budowania duchowej siły, której tak bardzo potrzebujemy. Dziękuję Wam, że poświęciliście czas, aby wysłuchać tego przesłania. To nie jest łatwy temat, ale niezwykle ważny. Jeśli uznaliście, że te słowa mają znaczenie, podzielcie się nimi z innymi. Każda osoba, która usłyszy to wezwanie, może stać się częścią wspólnej modlitwy i wspólnej nadziei. Zostańcie z Bogiem i niech Matka Boża Częstochowska prowadzi Was każdego dnia. Razem możemy przetrwać każdy trud. Razem możemy być światłem w czasach ciemności. Dziękuję i do zobaczenia. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.